Siemanko, witajcie w trzecim odcinku kariery Wrexham FC. Jesteśmy trenerem Ryanem Goslingiem, jednocześnie też właścicielem klubu. No i jesteśmy w zasadzie po meczu z Walsall, które sensacyjnie wygrało z nami 1-0 i odnieśliśmy drugą porażkę w tym sezonie. Natomiast myślę, że tak czy siak pewnie dążymy do tego, żeby zwyciężyć w całej czwartej lidze. No bo tak naprawdę to nas tak najbardziej interesuje. Interesuje nas to, żebyśmy po prostu zwyciężyli i na spokojnie sobie przeszli do kolejnej ligi, czyli do trzeciej. Nie będziemy tutaj nikogo <clears throat> kupować, jeśli chodzi o zawodników jakichś dodatkowych. Nie ma takiej potrzeby. W zasadzie wszystko to, co my mamy w zespole, nam w 100% wystarcza. Ta nasza podstawowa drużyna jest zdecydowanie ponad poziom ligi. No i myślę, że tutaj nie ma co się więcej rozwodzić, tylko po prostu musimy przesymulować tak naprawdę do końca ten sezon. Na spokojnie dożyć po swoje. Proszę bardzo, menedżerem miesiąca nawet zostaliśmy. Przechodzimy do kolejnego meczu. Jak to będzie wyglądać? Remis 0-0. Oj, troszkę, troszkę słabiej niż się tego spodziewałem nam na razie idzie, ze względu na to, że no porażka, teraz remis. Tak jakby troszkę ta forma oklapła. No ale zobaczymy, jak to będzie. No, a myślę, że ten mecz w Papa John's Trophy jakoś nas bardzo nie interesuje. Przesymulujemy go. Porażka 3-1. Na pewno nie jest to wynik, który nas bardzo, bardzo satysfakcjonuje. O, zawsze by było fajnie zdobyć jakąś dodatkowe trofeum. Morale są coraz słabsze. Myślę, że jak ten mecz przegramy, no to już trzeba będzie w 100% pójść na konferencję i spróbować coś poczarować. Bo mimo tak dobrego składu jednak nie jesteśmy w stanie lightowo pokonywać kolejnych zawodników. O, tym razem wygrywamy 2-1, ale Al-Mutairi oraz Hayden <laughs> dostają czerwone kartki. Oj, posypało się, posypało się w tym meczu na pewno. Zwycięstwo opłacone naprawdę dużym kosztem. Ale nie ma co się martwić, mamy ogromną przewagę, 16 punktów. Myślę, że tutaj nikt nie jest w stanie nas tak naprawdę w tym momencie w jakikolwiek sposób dogonić lub dostarczyć nam jakichś dodatkowych emocji.
Kolejny mecz, tym razem z Grimsby Town. Wystąpi tym razem podstawowa jedenastka. <clears throat> No i zwycięstwo, wreszcie, wreszcie pewne zwycięstwo. Aż 3 bramki Ibrahima, o proszę. No to fajnie, to na pewno fajnie. Myślę, że jeżeli się napatoczy, o ile już nie graliśmy dwóch meczy, to zagramy sobie tylko z Northampton. Pozostałe mecze przesymulujemy. Porażka 2-0, no ale dlatego, że graliśmy tym gorszym składem. Proszę, Alireza Beiranvand. Zarząd niepokoi się naszymi wynikami. To ciekawe. Jesteśmy na pierwszym miejscu w lidze. Czy któreś z zadań jest niewykonane? Wygraj ligę, okej. W ciągu 2 sezonów daj jednemu juniorowi ściągniętemu. No to się też dzieje przecież. Wygrajcie, panowie, bo to się zaczyna robić niebezpiecznie. No, dziękuję. Okej. Joel Campbell chciałby od nas odejść? Czyżby? Spróbujemy ponegocjować kontrakt. Ja w zeszłych odcinkach mówiłem, że w sumie to mi wszystko jedno, czy on odejdzie, czy nie. Aczkolwiek no, ten chłopak z tej Holandii nie przekonuje mnie na tyle, żebym mógł się pozbyć tak ważnego zawodnika, jakim jest Joel. Dostaniesz delikatną podwyżkę. Bardzo fajnie, cieszę się, że się zgodziłeś. Na 2 lata dostaliśmy w tym momencie kontrakt, z nim podpisaliśmy, więc myślę, że nawet jeżeli ten Peter Willems zacznie, będzie wyrażał chęć i będzie wyrażał też takie umiejętności, żeby grać w podstawowym składzie, no to najwyżej sprzedamy po prostu Joela. Zwycięstwo, fajnie, podoba mi się. Zobaczmy sobie jeszcze <clears throat> statystyki naszych zawodników przed meczem z Northampton, który właśnie, tak jak mówiłem, sobie rozegramy.
Straszą mnie, straszą, ale nic z tego nie wynika w zasadzie. Zobaczmy tabelę. Zdecydowane prowadzenie. A jak to wygląda w zespole? 36 bramek Joela Campbella, 22 Milo, 19 Anwara, 6 Alvesa, Canon, Kier, Petro William, Peter Williams, no Milo Laurent na pewno i Joel Campbell to są takie dwie nasze największe gwiazdy. Jak to wygląda, jeśli chodzi o statystyki zawodników? Joel Campbell zdecydowanym królem strzelców, natomiast w asystach tutaj dopiero Milo Laurent na 9. miejscu. No, bez zbędnych ogródek nie będziemy się tutaj rozprawiać nad tym, kto jest dobry, a kto nie. Natomiast ustawimy sobie taki meczyk. Jeszcze sobie zmienimy jedną rzecz. Mutairi. Kto tu może za ciebie wejść? Hurtado może za ciebie wejść. Okej, tak sobie to zostawimy. Gdzie jest ten bramkarz? A, tutaj Smith, dobra. Przesymulujemy sobie ten mecz. Na Ultimate. Zobaczymy, jak potoczą się losy tego meczu. Daniel Alves rozważający zakończenie kariery. No na pewno nie jest to przyjemna informacja, ale trzeba ją zaakceptować. No i zobaczmy, jak to pójdzie teraz naszym zawodnikom. Z najlepszą ekipą w zasadzie czwartej ligi angielskiej. Laurent do Joela, ten do Oroza. Laurent, Oros, Laurent. Podanie do Joela. Joel obraca się z piłką. Ajajaj, została mu odebrana piłeczka niestety. Fajnie. Oros, Kanon, Ibrahim uderzy. Podanie do Campbella. Campbell, podanie do Canona. Canon z najbliższej odległości strzela brameczkę na 1-0. No i Wrexham prowadzi w tym meczu.
Wysoko, wysoko na pewno wychodzi ekipa Wrexham FC. Joel Campbell tak nisko wystawiony, to dość ciekawa sprawa. Oj, ależ tutaj piękne, piękne, naprawdę piękne rozegranie piłki przez Northampton. Natomiast Yuri Ribeiro fantastycznie się tu zachował i udało mu się odebrać tę piłeczkę. Przy pomocy oczywiście Alirezy Beiranvanda. Oj, czyżby jakaś kontuzja w ekipie z Northampton? Natomiast koledzy z drużyny nie zatrzymują się. Dopiero teraz sędzia zatrzymał tą akcję. No, Milo Laurent troszkę tutaj przeszkodził, nie powiem, że nie. Odegranie do bramkarza. Na pewno należą się oklaski za to zagranie. Milo Laurent był tutaj bliski odebrania tej piłki. Dijk do Pinoka. Pinok. Lintott. Dają rozegrać Northampton. Zawodnicy Wrexham FC. Apier. Alireza Beiranvand. Fantastycznie, fantastycznie obronił tą sytuację. I mamy rzut rożny. Wydawało mi się na początku, że ten mecz będzie bardziej jednostronny. Natomiast po stracie bramki rozbudziło to zawodników Northampton i atakują dość mocno od dłuższego czasu. Czy to jest karny? Nie. Ariel Mosur tutaj naprawdę zaryzykował dużo, ale opłaciło się. Milo Laurent do Oroza. Oroz do Laurenta. Niestety, traci piłkę. Soto. Piękna bramka zawodników Northampton. Ależ brameczka z pierwszej tutaj, z takiego półwoleja. No naprawdę. Palce lizać. I mamy 1-1. Wrexham na za dużo pozwoliło zdecydowanie przeciwnikom. No i widać tego efekty. Oj. Ależ tutaj błąd. Yuri Ribeiro, Oros. Mało bardzo jest tych zawodników ofensywnych tutaj z przodu, a też naprawdę dobrze broni się Northampton. Ciekawe podanie, natomiast Milo Laurent nie miał tutaj szans z lewym obrońcą Northampton. No i kończy się tak naprawdę pierwsza połowa. Mamy remis. Zobaczymy, czy zmieni się coś w ustawieniu no Wrexham FC, czy też nie. Myślę, że damy szansę na skrzydle Peterowi Willemsowi.
No i rozpoczynamy drugą połowę. Jedna delikatna zmiana. Kolejny napastnik wprowadzony na boisko ze strony Wrexham FC. Bardziej ofensywnie usposobiony na pewno niż Ibrahim. Chociaż liczby na to nie wskazują. Dobre podanie do Foxa. Ariel Mosur odbiera piłkę. Fantastycznie. Yuri Ribeiro do Lorenta. Ten do Campbella. Campbell do Rosa. Szkoda, szkoda, że nie zauważył tego, jak Lorent tutaj fantastycznie przeszedł. No i trata piłki, utrata piłki po raz kolejny ze strony Wrexham FC. Bardzo ładne przejęcie tego rezerwowego, Hurtado. No, że Campbell troszkę tutaj taki osamotniony. Bardzo za bardzo chce brać tutaj wszystko na klatę. 2-0. Obrona Wrexham rozbita w tym momencie. 2-1, przepraszam. Co nie zmienia faktu, że obrona jest w tym momencie rozbita kompletnie. Hurtado zapuścił się na taki troszkę ofensywny wypad, fajnie. Na razie w tej pierwszej połowie to jest jedyna jasna strona naszej drużyny. Znowu on ominął jednego zawodnika. Dogrywa do Willemsa, ale ten traci. Naprawdę. To jest jedyny zawodnik w tym momencie, z którego można być w jakikolwiek sposób dumnym. Dobrze, Mosur. No i traci piłkę, bez sensu. Ale że oni są dzisiaj niepewni z futbolówką przy nodze. No i czemu ten Willems odpuszcza? On powinien tam podbiec, zaatakować. No wygląda to słabo. Dani Alves też kompletnie niewidoczny. No wreszcie, może coś pójdzie tym skrzydłem. Dawaj, dawaj, nie kiwaj się, idź, idź z tą piłką. Dobrze, wreszcie. I teraz możesz się pobawić. Jesteś lepszy na pewno. Dobrze, niedobrze. Utrata w takim miejscu. No.
Myślę, że ten mecz niestety skończy się porażką Wrexham FC. Trudno no, zdarza się. Aczkolwiek no styl, w jakim przegrali, też pozostawia dużo do życzenia. Nie oddali tutaj serducha na pewno na boisku. No nic, porażka. Mamy na szczęście dużą przewagę punktową nad ekipą Northampton. Ale na pewno nie jest powód to do dumy. Ten wynik. No nic. Oferta transferu dla Campbella. Okej, 11 milionów 300 tysięcy. Biorę to w ciemno. Takie pieniądze mi się na pewno przydadzą. Porażka, kolejna porażka. Ale się w tym odcinku nie idzie. Naprawdę. Jeszcze 2-3 mecze i zwolnią mnie z tej drużyny. To by dopiero był cios. Mimo tego, że jesteśmy na pierwszym miejscu, to zostalibyśmy zwolnieni. Kolejna porażka. Czyżby? Czyżby miało nastąpić zwolnienie? Obawiam się tego dość mocno. Tutaj zawodnik trener miesiąca, a tutaj jarzmo zwolnienia jest coraz większe. Tak jest, zwycięstwo, uff. Każdy mecz teraz zwycięski jest jak wielki, głęboki oddech czystego tlenu dla Ryana Goslinga. Tym razem mecz z Port Vale. No mam 12 punktów przewagi, no i jeden mecz w plecy, także no nie wierzę, żebyśmy przegrali tą walkę. Ale nie wykluczam tego. Boże, kolejna porażka. Muszę zmienić drużynę tak, żebym się na pewno już więcej nie pomylił. Dobra, konferencja przedmeczowa, żeby troszkę morale poprawić.
Thanks, guys. We're going to get started with the questions now.
Dobra, myślę, że nasi zawodnicy są na tyle zmotywowani, że umożliwią mi pozostanie w pracy.
Okay, guys, we're
5 meczy tylko do końca sezonu. I potem myślę, że już będzie z górki. Potem już na pewno będziemy w stanie w jakikolwiek sposób odbić się od tego dna piłkarskiego. Dobrze, kolejne zwycięstwo. Kolejne zwycięstwo. Na pewno ta motywacja pomogła zawodnikom Wrexham FC. Ale dalej nie jestem przekonany, czy nas przypadkiem nie zwolnią. Kontuzja Daniego Alvesa na pewno nam nie pomoże w tym meczu, natomiast wygrywamy kolejny mecz. Tak jest, 1-0. 3 mecze do końca. Oli Palmer do zwolnienia zdecydowanie. A jak weźmiemy jeszcze za niego jakąś kaskę, to już w ogóle będzie świetnie. Barrow FC. Zwycięstwo. Kolejne zwycięstwo. Kolejny głęboki oddech. Ale dalej widzę w lewym górnym rogu ten czerwony wykrzyknik. Martwi mnie on niemiłosiernie. Każda taka przerwa przeraża mnie. Mamy 97 punktów w tym momencie w lidze. Jesteśmy na pierwszym miejscu po awansie bezpośrednio z Vanarama League. Wygrywamy kolejny mecz, zdobyliśmy 100 punktów. Zostały jeszcze 3 mecze. My już jesteśmy na pewno na pierwszym miejscu i grozi nam wywalenie z drużyny. To jest dla mnie coś abstrakcyjnego. Porażka w ostatnim meczu, no ale mamy 100 punktów. 100 punktów w jednym sezonie. To się nie zdarza często. Alisson Becker wraz z Liverpoolem zdobywają mistrzostwo. Dokończymy ten odcinek, dokończymy sezon, bo naprawdę jestem ciekaw tego, czy mnie zwolnią, czy mnie nie zwolnią. Bo to jest tak naprawdę teraz największe pytanie. Jak wyglądają statystyki? Joel Campbell zdecydowanym królem strzelców. Ibrahim tutaj na czwartym miejscu. Campbell także w asystach królował. Beiranvand królował, jeśli chodzi o ilość zdobytych czystych kąt. <clears throat> W sumie jeszcze nie przejrzeliśmy tego, czy przypadkiem tutaj był jeszcze najlepszy zawodnik turnieju, najlepszy bramkarz.
To było wiadome, <clears throat> że nasza ekipa tutaj na pewno zgarnie te wszystkie trofea. Dokończmy sobie na spokojnie ten sezon i zobaczymy, czy zostaniemy wyrzuceni, czy nie. Stresuję się trochę tym, no ale cóż. Zobaczymy. Zobaczymy. Z tym wykrzyknikiem wątpię, że przedłużą ze mną kontrakt. Zdobyliśmy pierwsze miejsce, no. Myślę, że to jest duży wpływ i udało się. Tak jest, tak jest. Będziemy w następnym sezonie. To była najważniejsza informacja tego odcinka. Wygraliśmy, jesteśmy w trzeciej lidze angielskiej. Dalej prowadzimy Wrexham FC. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.